Uganda, March seventeenth, two thousand one.
Uganda, siedemnastego marca dwa tysiące pierwszy rok.
Members of the Movement for the Restoration of the Ten Commandments of God gather in a church in Kanungu.
Członkowie ruchu Przywrócenia Dziesięciu Przykazań Bożych gromadzą się w kościele.
Against their will, the doors to the church are locked.
Wbrew ich woli, drzwi do kościoła zostały zakneblowane. Kościół zostaje podpalony i setki mężczyzn, kobiet i dzieci giną w płomieniach.
The church is set ablaze, and hundreds of men, women, and children perish in the flames. In the days that follow, hundreds more corpses of the cult's followers are discovered in other locations, nearly a thousand in all.
W następnych dniach setki więcej kości byłych członków zostają odkryte w innych lokacjach, blisko około tysiąca.
The cult's leaders have been apprehended.
Przywódcy kultu nigdy nie zostali odnalezieni. Czy mówiłeś z Josephem Kibwetere? Tak.
Yes.
I co mu powiedziałeś?
He said he, he got the, the vision from Our Lady.
On powiedział, że miał wizję od naszej Pani.
He was, and he said he, Our Lady wanted him to come this way with his companions to say this way.
Powiedział, że nasza Pani chciała, by on poszedł tą drogą z jego towarzyszami i zebrali się razem w tym miejscu, jako miejscu, które zostało wybrane przez naszą Panią.
He regarded this place as a holy place chosen by Our Lady.